Drogie panie, jeszcze poczekajcie w pobliżu podium, za chwilę jak nagrodzimy panów, to jeszcze zrobimy wspólne zdjęcie. Więc nie rozchodźcie się, a wam dziękujemy i gratulujemy oczywiście z całego serca. I przejdziemy do mężczyzn. Trzecie miejsce w rywalizacji panów z czasem 24 minuty i 53 sekundy zajął Bartosz Przekopowicz, Stargard.
Ty, ale to się już katalec zmienił, cały czas w tej samej na podium jesteś.
24:31 czas drugiej osoby, jest to przedstawiciel 12. Brygady Zmechanizowanej Szczecin, Paweł Maćkowiak. Zwycięzcą trzeciej szarży ułańskiej z czasem 22 minuty i 59 sekund został Andrzej Kuszyner. Na co dzień reprezentuje klub WMLKS Pomorze Stargard oraz jest przedstawicielem 14. Batalionu Ułanów Jazłowieckich.
Najlepszego 14.
Nie, Kononowski jest najlepszy.
Już do takiej pełnej normalności i za rok spotkamy się wszyscy. Myślę, że tutaj z panem pułkownikiem porozmawiamy, żeby jeszcze ten rozmach był większy, jeszcze trasa trudniejsza i zabawa jeszcze lepsza. Dziękuję bardzo.
Ja również wszystkim dziękuję i przede wszystkim gratuluję wszystkim uczestnikom, którzy wzięli udział w tym, tak jak było widać, trudnym biegu, ale tak jak pan prezes powiedział, co niektórzy mówili, że łatwo, w konsekwencji będzie w przyszłym roku dużo trudniej. Dziękujemy bardzo.